Siemanko, witam wszystkich na kanale Wlodi Paweł osiem siedem. Dzisiaj Wam pokażę mój nowy build, mój nowy system, setup, czy jak to nazwać. Yy, postanowiłem postawić na nim Mac O S-a. Ostatnia wersja El Capitan sprawuje się świetnie, ale w tym wideo pokażę Wam wydajność. Wydajność, porobiłem kilka benchmarków i zaraz zobaczycie, jak wygląda wydajność w tym oto, yy, zestawieniu podzespołów. Tak wygląda właśnie stacja robocza. Wcale nie jest duża. Jest to jedna z mniejszych obudów, jakie są dostępne na rynku teraz. A tu już widzicie, jestem po testowaniu, y, Geekbencha trójki. Tu mamy oficjalny wynik cztery tysiące pięćset prawie pięćdziesiąt na pojedynczym rdzeniu oraz zadania wielordzeniowe tyś-, y, osiemnaście tysięcy, czyli całkiem dobry wynik. Tutaj mamy teraz dane systemu. Jak mówiłem, El Capitan, ostatnia dostępna wersja dziesięć jedenaście kropka cztery. Procesor i siedem sześć tysięcy siedemset K bez podkręcania na standardowych, yy, na standardowych obrotach. szesnaście giga ramu, dwa tysiące sześćset megaherców D D R cztery. Następnie mamy tu o grafice nic nie widzę, mamy G T X dziewięćset osiemdziesiąt Ti. Tu jest kilka testów, jakby ktoś chciał zobaczyć na coś. Tak właśnie, a teraz zrobimy kolejny test. Zrobimy sobie test Blackmagic Disk Speed. Dobra, mam nadzieję, że dobrze teraz widać. O, czterysta osiemdziesiąt osiem megabajtów na sekundę zapisu i odczytu mamy pięćset siedem, pięćset osiem. Tak to wygląda. Y, to już zamknijmy sobie speed, albo dobra, dajmy go na bok i następnie pokażę Wam NovaBench. Start test, żeby zamknąć inne aplikacje, bo może zaniżać wyniki. Zróbmy to jak mówią. Wszystko mamy pozamykane. Kontynuuj. Nie powinno to zająć długo. Pełna specyfikacja komputera, tak jak mówiłem, Intel i siedem sześć tysięcy siedemset K Skylake, płyta od Asusa Z sto siedemdziesiąt i w formacie I T X, szesnaście giga ramu, dwa razy po osiem, dwa tysiące sześćset megaherców, dwa dyski S S D pięćset gigabajtów każdy, Samsungi Evo osiemset pięćdziesiąt. Tak w skrócie wygląda specyfikacja tego Hackintosha.
A zaraz zobaczymy. Tak właśnie, tu mamy wyniki już z NovaBench. Mam nadzieję, że dobrze widać. trzynaście tysięcy osiemdziesiąt pięć. Nie wiem, czy jest to dobry wynik, czy nie. Zły chyba nie jest, tak to wygląda. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli ktoś by miał jakieś e, kłopoty, jakąś pomoc potrzebował w instalacji El Capitana na dokładnie tym zestawieniu, nie ma problemu, proszę pytać w komentarzach. A ja pozdrawiam gorąco i do usłyszenia wkrótce. Trzymajcie się, hej.